30 grudnia w Dzierżoniowie, Bielawie, Pieszycach i Nowej Rudzie odbyły się ostatnie w tym roku sesje. I tak w Bielawie rajcy podjęli projekty uchwał w sprawie zatwierdzenia taryf dla zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzania ścieków, jak również w sprawie ustalenia przebiegu istniejących dróg gminy oraz w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi dzierżoniowskiemu w związku z realizacją inwestycji pod nazwą Inkubator Technologiczny Efektywności Energetycznej w Budownictwie. Podczas sesji Rady Miejskiej w Dzierżoniowie radni rozpatrzyli uchwały w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru osiedla Złotego i Tęczowego. Określili również zasady udzielania dotacji celowej z budżetu Gminy Miejskiej Dzierżoniów na pokrycie kosztów przedsięwzięć z zakresu ochrony środowiska zwanych programem Małych Ulepszeń, jak również w sprawie przyjęcia miejskiego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych na 2014 rok. Sesja w Pieszycach to uchwały dotyczące budżetu na rok 2014, jak również w sprawie zawarcia umów dzierżawy w trybie bezprzetargowym, a także uchwalenie zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla rejonu Pieszyce Południe, Dolne, Bratoszów i Piskorzów. W noworudzkiej sali obrad uchwały podjęte przez radnych dotyczyły ustalenia wykazu wydatków budżetu Gminy Miejskiej Nowa Ruda, które wygasają z upływem roku budżetowego 2013. W sprawie wyrażenia zgody na powiększenie Wałbrzyskiej Strefy Ekonomicznej Invest Park uchwalono także budżet miasta na 2014 rok.